Nie jesteś sam, szeroka droga i wciśnięty gaz. Jak coś się stanie, to się nie zatrzyma czas. Proszę zwolnij, nie chcę być we łzach, nie chcę być we łzach. Nie jesteś sam, szeroka droga i wciśnięty gaz. Jak coś się stanie, to się nie zatrzyma czas. Proszę zwolnij, nie chcę być we łzach, nie chcę być we łzach.
Silnika ryk, szybkie tempo. Nagle słyszę syreny pędzą. Powiedz mi, czy jesteś ze mną? Powiedz mi, czy jesteś ze mną? Wiem, że walczysz. Dasz radę. Mamy jeszcze tyle do zrobienia razem. Wiem, że walczysz. Dasz radę. Jeszcze tyle do zrobienia z moim bratem.
Nie jesteś sam, szeroka droga i wciśnięty gaz. Jak coś się stanie, to się nie zatrzyma czas. Proszę zwolnij, nie chcę być we łzach, nie chcę być we łzach. Nie jesteś sam, szeroka droga i wciśnięty gaz. Jak coś się stanie, to się nie zatrzyma czas. Proszę zwolnić, nie chcę być we łzach, nie chcę być we łzach.
Nie. Musisz uważać, to poważna sprawa. Masz do kogo wracać, nie chcemy płakać. Zawsze czekamy, pamiętaj o tym. Nieważne, jakie los zadał ciosy. Wiem, że walczysz, dasz radę. Mamy jeszcze tyle do zrobienia razem. Wiem, że walczysz, dasz radę. Jeszcze tyle do zrobienia z moim bratem.
Nie jesteś sam, szeroka droga i wciśnięty gaz. Jak coś się stanie, to się nie zatrzyma czas. Proszę zwolnij, nie chcę być we łzach, nie chcę być we łzach. Nie jesteś sam, szeroka droga i wciśnięty gaz. Jak coś się stanie, to się nie zatrzyma czas. Proszę zwolnić, nie chcę być we łzach, nie chcę być we łzach.
Nie.